Siemaneczko, z tej strony Neressia, jest ze mną Kulfon.
Jestem, siemanko.
E, witamy Was w kolejnym odcinku Don't Starve Together. Jeżeli chcecie zobaczyć, co działo się poprzednim razem i, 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 i w ogóle to dlaczego tak nam się rozrosła baza, to zapraszamy Was na obie playlisty. Zapraszam Was do Kulfona na kanał, żeby zobaczyć poprzedni odcinek. E, I piszcie w komentarzach, kto widział. Będziemy zostawiać serduszka, jeżeli ktoś widział wszystkie odcinki do tej pory.
No właśnie. Niech mi się ktoś spróbuje znaleźć taki, co nie widział wszystkich. Ja nie wiem.
No, się wie.
Znajdę, znajdę, wystalkuję. <laughs>
<laughs> Ej, mieliśmy te pikle wyłączyć.
Nie będzie lekko. Ej, ach, no tak.
No trudno.
<laughs> Następnym razem.
Wyłączymy następnym razem. <laughs> No. Ja mam meatballsy.
No tydzień też. O, mieliśmy piknik wyłączyć. <laughs>
<laughs> Um, zbierasz te meatballsy? Będziesz chciał je jeść?
Yy, w sumie sobie wezmę jeden na zapas jeszcze.
Bo ja mam jeszcze pie- pięć mięsa mam i ja bym chętnie wrzuciła to pięć mięsa tutaj.
No ja właśnie jeszcze mam trzy mięsa.
To jagódki dorzucaj albo coś. Ja tutaj ym, na ten... Może po kupę pójdziemy, co? Bo tu my tak, wiesz, pichcu, pichcu.
Mm, no w sumie. Ja miałem iść na pająki ogólnie, tylko tak się zastanawiam sobie sobie zbroi nie zrobić, wiesz, tej lepszej.
Aha. Aha, aha, jak najbardziej. E, z tego.
Mm, tej drewnianej, nie?
E, drewna. Mhm.
Dwa drewna potrzebuję. Mogę tu ściąć? Nie, dobra, tam mieliśmy las wycinać, okej.
Ja mam trzydzieści drewna, jak chcesz.
Nie no, sobie zetnę.
No dobrze.
Mamy coś w skrzyni miejsca? Co tutaj tą żywą kłodę? Niech ona sobie tutaj leży, bo ona mnie przeraża. <laughs>
<laughs> Ta żywa kłoda jest faktycznie.
Takie noszę i noszę.
Noszę i noszę, jak listonosze.
Cia. Cia.
E, e, Nereś raper. Dostałam prezencik, dostałam prezencik.
Myślałem. O, no widzisz. No proszę, ale to fajnie się trafiło, patrzcie, tydzień temu ja miałem prezencik.
Chcę zobaczyć. To jest tak na zachętę.
No, tydzień temu ja miałem prezencik, teraz ty dostałaś.
I rękawiczki dostałam.
Też dostałaś to samo co ja. <laughs> O, fajny prezent.
Jej! <laughs>
Aaaa, będzie moc. Aha, bo ślalinę potrzebuję, dobra.
Będzie, będzie. E, mimo nie działa ten z przewidywaniem, co będzie w krokpocie. Nie rozumiem czemu.
Nie? Nie masz tam tego napisu predict pod spodem?
Nie, nie mam.
Masz tylko cook?
No?
Uuu.
Także dziwna sprawa w ogóle, jeżeli o to chodzi. Tu mam nasionka, tu mam...
Ha!
Co tam? A, porobione.
Nie ma to tamto.
A tym, tym trawskiem to możesz yy, napalić w, w piecu chyba, nie?
Kominku, a w sumie tak chyba.
Znaczy no w tym tam, ten, tym, tym, tam.
Tino.
No widzisz, tylko no.
Wiesz co? Ja się zastanawiam, czy sobie jeszcze jednego garnka nie zrobi po prostu.
Zrób, proszę.
Bo my się tak tym jednym, kurczę, gnieździmy.
No strasznie. Poszłam na kupy jakby co.
Hmm. Okej. Tylko jak się robiło garnek?
Ciężko trochę, nie, nie ma ich za dużo, ale...
Ach, węgla potrzebujemy jeszcze.
No to do dzieła, dziewczynko z zapałkami.
Ja patyczków nie mam. Patyczków nie mam. Serio?
E, ja mam dwadzieścia dziewięć patyków.
Właśnie mi zostało tylko cztery i to tak... Czekaj, gdzieś bym tak podpalił, tylko tak bezpiecznie bym chciał podpalić.
Wyszły. A bo tak chodzisz tymi, tymi dziurkami, się przemieszczasz i nie, nic nie zbierasz w ogóle.
No to jakoś wyszło.
Samo wyszło.
Ciach! <laughs>
Ja się boję, że te bawoły niedługo będą miały jakiś okres godowy, ale to chyba na wiosnę, nie?
Eee, chyba tak? Zadajesz zbyt skomplikowane pytania?
Bo wolałabym, żeby nie miały okresu godowego w momencie, kiedy ja zbieram kupę, wiesz o co chodzi, nie?
Aha, no tak. Wiem, że się dupy w każdym razie świecą, ale to tak poza tym to nie... <laughs> Tyle co wiem.
No.
O, ziemniory. Lubię ziemniory. Te ziemniory są fajne, powiem ci, całkiem to jest pożywne.
Tak? Dużo daje?
No, czekaj, mam jakieś niezjedzone? Eee, osiemnaście, osiem żarcia i trzy H P, Sanity jeden. W ogóle mam chyba dwa mody jakieś i, i mi się nakłada jeden na drugi, <laughs> wiesz?
Aha. No dobrze.
Nawet mam czas gnicia podany.
Co ty?
No chyba, to jest tak, chyba czas gnicia, no.
Jaki ty masz mod do tego w takim razie?
Nie wiem, bo jakieś dwa odpaliłem mody i mi, mi się nakłada jedno na drugie i widzę, widzę normalnie dwa różne te,
Huh.
dwie różne informacje.
Hmm.
Znaczy się, one się pokrywają oczywiście, żeby nie było, nie?
No, no, no.
<laughs> Nie tak, że to wiesz, to nie tak jak są...
E, widzicie? Kulfon się podekscytował tym modem do tego stopnia, że ja zapomniałam komentować, że walczę z pająkami. <laughs>
Aha, czyli w końcu poszłaś robić ty to, co ja miałem pójść zrobić. No nie no, spoko.
Tak, tak jakoś wyszło. No bo tak łatwo idzie z nimi, wiesz?
Serio?
No. Tylko czekaj, bo ja nie mam...
Aż tak?
Nie mam miejsca, nie mam miejsca.
Właśnie mnie też się biednie robią kwiatuszki. Ja zbieram kwiatuszki normalnie, bo ostatnio mi psycha trochę siadła.
O, o, o. Tak, jest noc. <laughs> um.
Jest już ciemno, wszystko jedno.
Gdzieś tu było twoje ognisko. Czy ono jest blisko, czy jest daleko? Kurde, ono chyba jest daleko.
Gdzie to było twoje ognisko? Czy ono jest blisko?
Nie wiem, gdzie jest twoje ognisko.
Na prawo, na prawo, centralnie na prawo.
Aha, i jest, jest, ale nie, bo to jest za daleko od pająków, bo chciałam zobaczyć, czy uda mi się podpalić ognisko i zniszczyć ten kokon, ale najwyżej zniszczę kokon rano. Nie spieszy mi się aż tak.
Po co chcesz niszczyć kokon? Po co chcesz kokon niszczyć?
Żeby mieć silka. Czy, czy nie? Czy, czy lepiej farmić pająki?
A? A to nie z pająków jest? Nie wiem, ja się nie znam.
Ale z, koko- z kokonu też wypada.
Mhm. <clears throat>
Chodźcie, pająki. No chodź ze mną, chodź.
To mi zapalniczka zużywa. Ja nie wiem, gdzie te zapalniczki się robi w ogóle.
Chodź ze mną, chodź.
Gdzie ja mogę robić zapalniczkę?
A tu jest.
Tra la la la, jest już ciemno.
W sumie to ja ci taką zapalniczkę też mogę zrobić, jak chcesz.
Mi możesz zrobić zapalniczkę?
No pewnie.
Ona w moich rękach też będzie działała?
Nie wiem, przekonamy się. <laughs>
Wilson nie lubi pająków. Znaczy nienawidzi pająków.
Czemu nie lubi? Jest tak samo włochaty jak i on, jak zarośnie.
Szybko! Ginę.
Czemu?
Ginę!
Nie gin.
Ginę, Kulfon!
Czemu? Nie!
Nie mam pochodni! Jest jasno, o mój Boże! Aż zaniemówiłam z tego wszystkiego.
Nie, nie strasz.
Ale mnie biła ciemność już, Kulfon. Ja mam osiemdziesiąt trzy życia.
Oh.
Aż się spociłam normalnie. Au, nie gryź mnie, jeszcze pająk mnie ugryzł.
Dobra, to ja ci, wiesz co? Ja ci jednak zrobię tą zapalniczkę, <laughs> naprawdę.
Ja byłam pewna, że ja mam jeszcze jedną pochodnię, wiesz? A okazało się, że nie. <laughs> E, także no, zostawcie komentarz, kto obstawiał, że jednak zginę.
Jaki stres. Jak się zestresowałem teraz, ty weź.
Ja się normalnie tak spięłam. Ja wyrzucam ten lód. Nie, zjem go. Zjadłam lód. Nie wiem, co mi to dało, ale zjadłam. <laughs> Ale, ale się spięłam, aż mi ciśnienie skoczyło normalnie, aż teraz mi serce tak robi.
Nie umrzyj, weź nie umrzyj, proszę cię.
Wiesz co? Pomyliły mi się klawisze. I to wcale nie tak, że chodzę z bronią w ręku i jestem w, w bawołach.
I?
<laughs> Ja jestem, nie, ja wracam do bazy, ja będę sobie statecznie robić farmę i gotować. To chyba, to chyba, <laughs> to chyba jest najbezpieczniejsze.
Mówisz, jednak, jednak wolisz się poczuć kobietą, tak?
Tak, tak. Kobiety do garów.
<laughs>
Tam przynajmniej nic wam nie grozi. Ojejku, ale się spłoszyłam. Nie, to nie może być ostatni odcinek. To nie może być ostatni odcinek, to nie może być takie proste.
No absolutnie. Nie. <laughs>
O, o, ale było ciężko. Ale emocje. O, królik.
O, tutaj też widzę jakieś obudowane ognisko, tam niedaleko się zrobiło.
Y, tam, bo ja tam pułapki stawiam, te zębowe.
Aha, takie buty.
No.
Dobra, to ja robię garnuszek.
Plum.
Tylko do garnuszka jeszcze potrzebuję kamienie. Daj kamienia.
No już idę, już ci dam. Chcesz?
Znaczy, w sensie robię.
<laughs>
Czekaj. Miejsca nie mam.
No widzę. <laughs> Eee,
Hmm.
Hmm.
Gotujesz coś?
Jakieś jagódki? E, ja zrobię ten, farmy jeszcze.
No, co mam?
Znaczy no jedną, bo więcej kupy nie mam oczywiście. Kurde, miałam te jagódki nawieść. Boż.
Dobra, kamień mam. I co jeszcze potrzebowałem do tego? A mogę już, dobra. Potrzebowałem gałązek, no zbierałem, dobra.
Ja bym zrobiła bardzo chętnie e, kolejny ten. E, skrzynkę, o. To jest, to jest chyba słowo odpowiednie.
No właśnie.
Kolejny skrzynkę.
Kurczę, strasznie daleko te garnki trzeba jeden od drugiego stawić, no trudno się mówi.
Trzy. Pod spodem mogłeś bardziej postawić, też by weszło chyba, nie?
No właśnie, że nie zmieścił się koło tego patyczka.
Co ty?
No.
Co za ziomek? Ej, ziomek.
Aha, jeszcze może bym odpalił, może bym gaz odkręcił, co? I gotuj się teraz.
<laughs> E, ja włożyłam ten dupkę e, pająkową i jedną tą włochatkę, nitkę, coś tam.
Musi być tam coś dobrego, jeżeli tak bardzo tego chcesz. <laughs>
<laughs>
Dobra, to ja tu wungiel wrzucę. A te, te, te wszystkie te cebule i tak dalej, to coś takiego one dają więcej?
Nie wiem.
Znowuż bez drewna jestem, spróbuję to upiec. Piekę sobie cebulę. Chyba że one mogą jakie wypełniacze robić, może ty.
Hmm. E, masz jagódki?
Ty, a to sanity przywraca. O!
Co przywraca sanity?
Cebula upieczona.
Tak?
Mhm. Mhm.
Fajnie.
Cztery chyba? Nie jakieś szałowo, ale... A rzodkiewka?
Fajnie.
A rzodkiewka, jak sobie upiekę? Rzodkiewka, jeden sanity, osiem healtha, uuu!
Ej, ja pozbijam trochę brzuzek, w sensie porozwalam.
To czekaj, bo ciebie tam coś ubiło, ty, ty sobie H P odwróciłaś, czy nie?
Nie, mam siedemdziesiąt dziewięć.
To czekaj, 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 dam ci coś. Jeszcze kiwasz cię nakarmić nie mogę.
<laughs> Kulfon mnie karmi.
<laughs> O, mam nieświeże Skittles Potatoes.
Dziękuję bardzo, tak a propos. Dziękuję bardzo. Zawsze to trochę do przodu.
No.
A ja mam jeszcze kubkę.
W sumie, w sumie cię jeszcze mogę ziemniakami takimi nieświeżymi nakarmić.
Utu- utuczyć.
<laughs> Też mają H P, też dają tego H P troszkę.
Do garnka nie można włożyć?
A nie wiem, to są już upieczone, wiesz, także nie wiem, czy można.
Aha, czekaj, zaraz zobaczę, tylko tutaj ten. Nawiozę jeszcze te jagódki. Może coś nam jeszcze zdąży urosnąć.
O, tutaj ci marchewkami wypełnię jeszcze.
Hop. O.
Gotuj. Bo ziemniaki ogólnie, ziemniaki ogólnie same pieczone są dobre, także...
I zbieraj, zbieraj to jedzenie. Okej.
Yy, dobra.
A co robi jeszcze rzodkiewka pieczona?
Mm. Dam się do garnka.
Kurde, nie mam drewna. Nie mam drewna.
Masz jedzenie? Ile masz jedzenia? Ile masz kulek?
Dwie.
E, dobra, to wezmę tą, to później kolejne dwie ty zbierasz.
Spoko, ja jeszcze zrobię. Jeszcze mam dwa mięska.
No bo ja te, tych ziemniaków się pozbyłem.
Z pająków.
Ja mięsa to mam dużo.
Ale ty serio wrzuciłeś te, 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 co ci dałem, te ziemniaki?
Tak.
To były już przepieczone.
No.
I dało się ich do, do gotowania dać?
Oczywiście.
I co z tego wyszło? Też kulki?
No.
O. Very interesting.
No. Taram, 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 taram. No przecież ci mówiłam, że ja pieczone kasztany też dawałam, nie?
Drewno sobie. <laughs> Aha, ale pieczone były.
No.
A.
Kurde, siekiera mi się skończyła, a zaraz będzie ciemno.
No właśnie mi też się kończy.
Ale się spłoszyłam, że się będzie drzewiec.
Już się skończyła.
Nie, ja już dzisiaj nie potrzebuję więcej wrażeń.
<laughs>
Ja już naprawdę nie potrzebuję więcej wrażeń.
Ale ci miałem tę zapalniczkę zrobić, widzisz, zapomniałem. Ja to już wracam się do zapalniczki.
Ja już nie chcę ani twojej zapalniczki, ani ja już nic. Ja chcę sobie prowadzić spokojne życie statecznego farmera. Ciemno, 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 ciemno.
Tak?
Biegnę, dobra. Okej. Okej.
Zapalniczkę. Co ja potrzebuję do zapalniczki?
Ręce idą.
O! Misiu!
On będzie straszył obie ręce?
Podobno. Zaraz sprawdzę, czekaj.
Żadnej nie wystraszył.
Co za miś? On jest zepsuty!
<laughs> Masz broken misia. <laughs> No co za... A jakby nam całkiem ogień zabrały, to by było dopiero czar komando.
No nie umiem.
Pozamiatane.
<laughs> No, czekaj, dobra, ja tą <laughs> zapalniczkę dalej nie zrobiłem. Złoto i linę potrzebuję.
Ale mam psychę słabą.
Już robię linę.
O ty panie, daj mi te płatki. Pozbieram sobie więcej i zrobię sobie wianek. Czemu marnujesz płatki? Płatki róż, oczy zmruż.
Aha, Bloczum to teraz piszę na tym, na e, Steamie, że to jednak zjawy likwiduje, a nie ręce. <laughs>
<laughs> No, ale, ale byliśmy blisko.
Nieważne!
Czekaj, ja sobie poukładam, bo ja lubię mieć poukładane w ekwipunku.
Tak. Um, Okej, płatki wzięłaś, tak?
To tu, to tu, to tutaj, kamyczek tutaj.
Przydałyby mi się, przydałyby mi się kwiatki. <laughs>
E, proszę bardzo, już ci daję. Drop.
Sześć sztuk. Pięć. Dobra, na jedną zapalniczkę będzie. Sobie potem zrobię drugą.
Dobra, jak nie chcesz tego krokpota opróżniać, to ja opróżniam. Mam jeszcze jednego przepieczonego kasztana i dwa potworne mięska.
Masz.
O, dziękuję bardzo. E, I dwa potworne mięska, proszę bardzo. To jak będziesz sobie gotował, to masz sobie gotuj.
No właśnie, że też jeszcze mam dwa.
Ja...
Niechcący zjadłem potworne mięsko.
Pięć dni zostało, no to jeszcze warzywa nam się... E, smacznego. Nie podpal naszego...
Uj.
Wiesz.
Nie no, siedemdziesiąt siedem mam, także troszkę się od, roztegowało. Um, ogólnie ja mam trzy meatballsy, wiesz, i także... Dobra, zobaczę, czy to rzodkiewka daje ci po, po upieczeniu.
Ja mam sześć meatballsów. Tak a propos.
dwanaście. O, osiem hapsa, to, to ci się przyda.
To czekaj, posadzę tego. O, tu jest posadzone. Co tu masz?
Papusiaj. A zresztą dam ci, zjedz sobie.
Co to jest? <gasps> Uuu, ja to chcę. Dziękuję ci bardzo. Mam życie.
Jeszcze zobaczę, co ziemniaki dawały gotowane. Bo ci tam dałem te ziemniaki gotowane, one dają w sumie trzy H P, ale dają, nie?
Mhm. Ach, trochę.
W sumie osiemnaście, osiemnaście głodu zaspokajają, także też są dobre.
Nie, wiesz co? Ja idę zbierać sobie e, te tiruriru, e, kwiatki. Ja tam na dole mówiłam, że <laughs> nie, nie znasz mojego tiruriru?
<laughs>
Wszystko jest tiruriru. E,
Zjadłem surowego ziemniaka jeszcze. No co, co ja dzisiaj mam z tym jedzeniem? W ogóle ja też muszę pójść po kwiatki.
zatrujesz się surowym ziemniakiem.
No właśnie zaraz sraki dostanę, to będę te krzaki normalnie tutaj obrabiał. <gasps> O! Mogę sobie pozbierać te?
A ty zebrałeś te kwiatki?
E, tak.
Hmm. To idę szukać gdzie indziej.
Pozbieram sobie trochę tych patyczków firmowych.
Czy tu będą kwiatki? Tu będą kwiatki. Ale to są złe pszczoły. Hmm. Ryzyk fizyk. <laughs> Nie, nie idę tam. Ale zbiorę trochę jeszcze kamienia, korzystając z okazji. I może następnym razem pójdziemy zbierać kwiatki, co?
No właśnie, ja teraz się wybieram na jakieś kwiatki.
Tak? Ale ty idziesz w przeciwną stronę do mnie?
Tylko sobie pozbieram patyków trochę. Ja idę tam do, wieś-, do tych wieśniaków, Boże, do świniaków.
Aha.
Jeszcze tam miały kwiatki.
Okej. Ja pozbieram trochę tego kamienia jednak na razie. Bo do kwiatków mam dosyć daleko. O, tu widzę jakiś kwiatek. Także po drodze będę sobie na pewno kolekcjonować e, bukiety. Zostanę, Wilson zostanie florystą. O, skończył mi się kilof.
A to florysta to nie jest ten od, od tego? Od... Yy, no, od yy, szpady?
Będzie komponował sobie kwiaty.
Od szpady?
Bu- bukiet. <laughs> Czuję, że wklejam tu definicję z Wikipedii do odcinka. <laughs>
A nie, to jest florecista chyba, nie?
No, <laughs> chyba tak.
Tak, tak. Dobra, okej, nie było tematu, nie było tematu.
<laughs> No, także co, co, coś, coś tam bzyczały te pszczółki, wiesz?
<laughs> Tak, to na pewno przez to, na pewno przez to.
No, tak on strasznie głośno robił tak bzzz.
W sumie to ja tu mam takie kwiatki, tylko one się złą, zwią złe kwiatki i to nie wiem, czy te, czy one by się nadały.
Nie, to tych nie chcemy zbierać. To chcemy raczej te drugie.
Miałem pójść po kwiatki, a zbieram... No gówno zbieram, no gówno, no gówno.
Co zbierasz? Bo ja kamień.
<laughs>
<laughs>
Że tak to kolokwialnie ujmę. Dobra, idę do tych wieśniaczków tam dalej. <clears throat> Czy, czy świniaczków.
Ciemno, ciemno. To drzewo wyrzuciło patyk.
Jak patyk. A to takie usch- uschnięte takie.
To drzewo wyrzuciło patyk. To Twiggy Tree. Ono wyrzuciło patyk.
Aha. Ale tak, tak samo z siebie, tak?
Tak?
Czy mu, czy mu pomogłaś siekierką?
Nie, wyrzuciło patyk.
Mhm.
A tu są niebieskie grzyby, ale niebieskie grzyby to są te, co się w nocy całkiem robią, nie? Ja się chyba boję zostać tu do nocy.
A te, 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 te róże to się też nadają? Au!
Mówiłam, nie zbieraj róży, bo ona kole. <laughs>
Ale mam kwiatka! <laughs> I zostawiłem złoto i sobie zapalniczki nie zrobię.
Aj, kulfon, kulfon.
Serio?
A nie masz już zapalniczki?
No mam, ale resztkę.
No, no to...
Ja wiem, jakieś dziwne drzewo tu mam.
Pamiętasz, teraz noc już jest dłuższa trochę. O, tu krety są, ojoj. Ale tu jest dużo kwiatków. Oj, rzodkiewki.
Szyszka drzewa gałązkowego. To to chyba to miałaś takie triki tri. No tak dziwnie wyglądało, nie?
Aha. Takie, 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 takie śmieszne.
To też takie mam.
Takie długie i takie ma ptingi na końcu.
O, raz go walnąłem i się rozsypało. <laughs>
<laughs>
No spoko. O, tu są kwiatki.
Dobra, mam siedem płatków.
A, te, te, te...
Jeszcze trochę potrzebuję, żeby zrobić yy, wianek.
Czemu tu świniak śpi pod domem?
Ojej, zmęczył się, no nie zdążył dotrzeć.
Aha, dom, dom, dom i poszli!
<laughs>
A ten, grzybki zielone, co się zbierało?
Zielone tak, bo zielone na sanity chyba są, nie? Jak się je upiecze.
Aha, tak. Aha, no bo tak to minus pięćdziesiąt, dwa grzybki mnie nie ma. <laughs> Dwa grzybki jest impreza, nie? <laughs>
No. <laughs>
To zbiorę ich przy okazji kilka.
Zbierz, zbierz.
Dobra, bo miałem kwiatki miałem zbierać.
Ja jestem w jakimś szalonym terenie.
Kwiatki.
Brzozowym. Czy na brzozowym... O, też mam zielone grzybki. Czy na brzozowym terenie są e, kwiatki?
Powinny być.
Bo ja nigdy nie pamiętam.
A są.
W ogóle tak strasznie dawno nie grałam w Don't Starve'a, że ja za, za wiele to w ogóle nie pamiętam. Ale tu jest dużo zielonych grzybów, muszę szybko zbierać. I krety. Krety, krety się też łapią w te pułapki na króliki, nie?
Eee...
Przytaknij, po prostu przytaknij. <laughs>
Tak, tak! Tak, oczywiście, że tak! No bez dwóch zdań.
No, ale nazbieram... Ja cię nazbierałam teraz y, sporo grzybów tych, y, tych, tych zielonych w tych brzozach i fajnie, bo sobie je upiekę i będę miała dużo sanity.
No tak.
Przynajmniej tak wygląda teoria. A w praktyce to się okaże.
Ciemno się robi ogólnie. Nocka, nocka, nocka.
Ha, ha, nawet postawiłam sobie ognisko. Dobra jestem.
Ja też. Dobra, to ja sobie zrobię jeszcze jeden wianek.
Tak, one dają piętnaście sanity. Także jest spoko. Upiekę wszystkie, najwyżej później wrzucimy jako wypełniacz.
Faktycznie. Ja mam w sumie maksa w tej chwili, no to także... No zbierałem tych kwiatków jak... Jak... No.
Hmm.
<laughs> Dużo.
A mi dalej brakuje czterech kwiatków do wianka, nie?
<laughs>
Oj, to też daje sanity.
I akurat mam cztery kwiatki mi... Akurat cztery kwiatki mi zostało, ale ja potrzebuję zapalniczkę. <laughs>
Ja sobie sanity trochę podniosłam, ale trochę mi życie spadło, także niestety coś za coś.
Mhm. Mhm.
E, seedy upieczone chyba dają życie, co? Tak, ale dają jedno żyćko. Tak, to tak trochę bez szału.
No słuchaj, no to, to tego można... Tego to można sporo tam ten, nie?
O, upieczone rzodkiewki dają trochę.
Eee... <clears throat>
Coś jeszcze mogę tu upiec, żeby mi dało życie? Jak nie, to później do garnka włożę, więc spoko. Nie ma straty.
No rzodkiewki dają osiem, także bardzo ładnie dają.
Health, health. Tu daję trzy i trzy. Jak to upiekę. No, rzodkiewki dają super.
A cebulka?
Popcorn dalej daje trzy. A jak granata upiekę?
Cebulka daje trzy, helfa, ale pięć sanity.
Granat upieczony daje dwadzieścia życia, Kulfonie.
Jaki, a co to jest granat upieczony?
No granat! Granat taki, jak się z farmy zbiera, nie?
Jaki granat?
I jak sobie go upieczysz...
A, myślałem, że jakimś, na jakimś polu minowym byłaś.
<laughs>
Myślę, no prędzej ten by odjął życia.
Tak.
Oj, co tu kwiatuszków. Oj, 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 jak was kwiacham kwiatuszki.
No ja właśnie na brzozach jednak nie ma kwiatków, także wracam.
Spoko, to są takie pola, wiesz, dziewięć na dziewięć, trzy na trzy w sumie, czyli dziewięć sztuk i, i ten. Tak myślę, żeby tego koelefanta nie spróbować nie przyczaić, nie?
Można próbować.
Dobra, tego spróbuję przyczaić. Może to przeżyję.
Hmm. On sam z siebie przecież nie atakuje, więc w razie czego to...
Gorzej jak na kozę trafię.
Ha, no tak.
Tik, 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 tik.
Ja tu próbuję... O nie, strasznie już jest dużo czasu, minęło dwadzieścia trzy minuty, także mam nadzieję, że wam się podobało. Oczywiście <laughs> zapraszam was serdecznie do Kulfona. Nie, bo tak dobrze się gra, że ciężko jest zapanować nad tym czasem.
Tak.
I te odcinki wychodzą naprawdę dłuższe niż byśmy chcieli.
Znowuż osobno.
Także jeżeli chcecie zobaczyć, czy Kulfon trafi na kozę, czy jednak na koelefanta, to zapraszam was do jego perspektywy na kolejny odcinek już w środę o godzinie szesnastej. Zapraszam serdecznie. Także kto nie subskrybuje Kulfona, to niech zasubskrybuje. Kto może mnie nie subskrybuje, niech zasubskrybuje.
Ten lama.
Zapraszamy, na kanale są też playlisty, jeżeli chcecie zobaczyć poprzednie odcinki. No i, i, i trzymajcie się ciepło. Życzymy wam miłego, miłego dzionka. To, to pa, pa.
Pa.
Pa! <laughs>
Pa. <laughs>